Czołem widzowie, dziewiąty film z Gliwic, przedostatni, ale wrzuciłem dużo fajnych rzeczy z tego miasta, więc jak ktoś zainteresowany, to niech sprawdzi sobie na moim kanale. Dziś mam budkę o nazwie Fresh Burger, który był często polecany, a nawet pojawiały się komentarze, że to nie przystoi być w Gliwicach i nie zjeść tego tworu. Szczerze powiedziawszy, myślałem, że to budka z oldschoolami, ale ceny nie te, bo bacon burger, który wziąłem, kosztował dwadzieścia dwa pięćdziesiąt i miał ważyć trzysta pięćdziesiąt gramów. Nie jest to burger wołowy, ale nie jest też taki jak na dworcach, więc ja mam zagwozdkę, jak to sklasyfikować. Niech będzie coś pomiędzy, bo kotlet znajdujący się w środku to wieprzek. Coś innego wlatuje dzisiaj i powiem wam, nie jest to jakoś mega jakość, ale jest smacznie. Szczególnie świeże dodatki fajnie mi siadły, a co tam się znajdowało, to już wam mówię. Bekon, cheddar, czerwona cebula, sos amerykański i ketchup. Ten bekon i ogórek najfajniej wpływały na odbiór całości. Dobra bułka, pojadłem ze smakiem. Ogólnie to słyszałem, że działają długo i tradycja wydawania jedzonka jest swego rodzaju rytuałem. Ja też doceniam to miejsce i wystawiam dziś notę siedem, tylko w jakiej kategorii, bo nie jest to burger wołowy, przez dodatki nie można go utożsamić z dworcowymi, więc tak jak mówiłem, niech ta ocena to będzie coś pomiędzy tymi kulinarnymi światami, a ocena siedem to już dobra nota. Jak ktoś ciekawy, to kozackiego i wielkiego hamburgera wrzuciłem z baru Gil w Gliwicach. Tam to coś koło kilogram wagi. Niedaleki punkt Chrisa z Afryki, jego kebab afrykański też wrzucony. W ogóle kto z tego miasta, niech sprawdzi sobie moje recenzje, bo jest tego sporo, a dziś, tak jak mówiłem, wystawiam notę siedem. Kto jadł we Fresh Burger, jak wrażenia, dajcie znać, jak zawsze w komentarzu. Pozdro!